Na złom! Ja mówiłem, na złom!
Pojadę z alternatorem, żeby go zawieźć do naprawy, bo nie mam wspomagania.
Ma, nie ma dalej wspomagania, pomimo wczorajszych działań. Dalej, dalej jest ciężko. Jesteśmy na stacji, jest już z nami Mateusz. W sumie to dwóch Mateuszów, jeden mój pilot, jest jeszcze z nami Ada. Także idziemy się spytać, jak ich nastawienie. Siema, Mateusz.
Może, może wspólnie wybierzemy, słuchajcie, Marek potrzebuje tutaj zatankować jakieś, jakieś, jakieś paliwo.
Ja bym mu diesla wlał. Ja bym mu diesla wlał. <laughs> Diesla bym wlał.
Popa- popatrzcie, no Marek jest jakiś zapalony dzisiaj, wybrał pierwsze z brzegu.
Na bogato, dziewięć osiem.
O kurde, dziewięćdziesiąt, o.
A ty co lałeś?
No nie do wiary, nie wiem, nie wiem czy, czy to wytrzyma po prostu, kurczę, to auto, takie paliwo.
Halo?
Nie wiemy, czy jest na tyle mocna konstrukcja.
Dokładnie, bo to tak naprawdę tutaj de, debiutant, debiutant stawalnictwa to robił, także nie wiemy, czy tylna belka nie od, odfrunie <laughs> na, na pierwszym lepszym nawrocie, ale miejmy nadzieję, że nie.
A no nie, ja dziesięć litrów, nie na dwadzieścia.
Mateusz, jak nastawienie na dzisiaj, jaki plan?
Jakie nastawienie? Yy...
<laughs> No, powiem szczerze wam, że nastawienie jest dobre.
Powiem ci takie, e, słuchajcie, tutaj e, kurczę, widzicie, gdzieś coś się do mnie przylepiło. Nie wiem, mam nadzieję, że to dzisiaj nie będzie potrzebne. Do, do nie do gaszenia samochodu, tylko do jakby gaszenia zapału, jaki dzisiaj mamy po prostu tutaj na, na memoriał. Także <laughs> będzie dobrze, będzie dobrze.
Także działamy z Mateuszem, jesteśmy razem, zespołem, działamy, będzie dobrze.
E, słuchajcie, jesteśmy już rozpakowani. E,
Udajemy się na odbiór administracyjny, także zrobimy odbiór administracyjny, później nasz K B K, no i co, zapoznanie jakieś z trasą i, i będziemy dalej się tu ogarniać u nas na strefie.
dokładnie. Dokładnie, także lecimy.
Dobra, kleimy właśnie numery startowe. Mateusz jeszcze troszkę obczyści i jedziemy.
Nic nie będę obczyszczał, to jest, to jest lubrykant, żeby to, słuchajcie, ładnie wyglądało.
No i mamy. Także załoga numer pięćdziesiąt sześć, Super Sprint, Memoriał Skawina. Zaczynamy.
Dobrze, pan kierowca ma przygotowaną kartę? Dobrze. Panie kierowco, dlaczego klema na akumulatorze na plusie jest niezabezpieczona zgodnie z regulaminem?
No właśnie. Zaraz to zabezpieczę.
Zaraz zabezpieczamy.
Ledwo podszedł i już leżą chłopaki.
Jest! Piotrek, jest! A mówiłem wczoraj, mówiłem wczoraj.
Jest, czekaj, ja mam mocniejszą.
Ten kabel też sobie oklej, bo on jest tutaj tak do góry wywinięty.
Proszę nie gryźć taśmy.
Wywinięty.
Już zabezpieczamy.
I się kurna obetrze o maskę i będzie, że tak powiem, fajerwerk.
Pachlak i będzie git. Chodziło o zabezpieczenie klemy, nie przewodu. Samochód ma być przygotowany do badania kontrolnego. To ma być tak przygotowany.
Nie może być nic w środku.
Nie może być nic w środku. Ja mam fotele, zapas.
A, no właśnie.
Dobrze. Następna rzecz, którą prosiłbym poprawić. Super ekstra, że macie otulinki. Czemu tymi to
To by szło na tym.
Aha.
te zakończenia, żeby one były gdzieś tutaj.
No, z drugiej strony.
Czy żeby ta przestrzeń była tu możliwie gładka, a nie żeby były wystające te elementy.
Nie, no to poobcinam. Tu jest.
Gaśnicę trzyma się, jest ok. Pasy są zamontowane jak trzeba, ten lucik jest, jest, nie, nie została oblana.
Druciki są.
Zabezpieczone są mocowania do, do, do tego, do, do tylnej klapy. Masz zrobione. Gaśnica trójkąt. E, przepraszam, trójkąt, apteczka, przepraszam.
Trój...
Trójkąt jest, apteczka jest.
Apteczka jest i trójkąt też jest.
Dobrze. Tyle w temacie.
Ja mam takie dwa pytania odnośnie badania kontrolnego. Pierwsze to jest, jakie podstawowe kryteria muszą zostać spełnione, żeby auto przeszło badanie kontrolne?
Badanie kontrolne, żeby przeszło, podstawowym elementem jest co? Regulamin, który jest na stronie P Z Moto, to jest regulamin amatorskich imprez sportowych. Słowo klucz.
Jakie najciekawsze, najśmieszniejsze przypadki instalacji w autach widziałeś podczas przeprowadzania badań kontrolnych?
E, chyba nie mamy tyle czasu.
Ale takie chociaż jedno, taki smaczek. Najśmieszniejszy, który pamiętasz?
Franek, coś takiego? Najczęściej mocowania pasów, które nie są totalnie zgodne z niczym, bo tak naprawdę my głównie sprawdzamy bezpieczeństwo przygotowania załóg. O to nam się rozbija.
Mhm.
A czy ty masz, nie wiem, po, po wgniotce auto, to też nie ma znaczenia. Auto ma być bezpieczne i to jest słowo klucz, a nie, niestety niektóre ekipy to totalnie, może nie tyle ignorują.
Ignorują.
Niektóre przy, kupiły samochód, nie przeczytały regulaminu, a potem jest, ale jak to negatyw?
Nie ma naklejeczki.
No właśnie. I wtedy nie ma naklejeczki, wtedy jest laweta i jedziesz do domu, no.
Nie ma naklejeczki. I koniec. Dokładnie. Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki śliczne.
A jak dobrze jest, okej.
Na tej jednej szykanie było gorąco.
Jeszcze nie. Stresuję się. Idziemy sprawdzać załogi, co teraz robią, jak trwają przygotowania do dzisiejszego rajdu i zapytamy ich, jakie mają oczekiwania co do dzisiejszego dnia, no i czy podoba im się impreza. Chodźcie. Powiedz nam, czym przyjechałeś? Przedstaw nam swoją fureczkę.
Przyjechałem Peugeotem dwieście sześć, lekko zmodyfikowanym oczywiście, jesteśmy w Skawinie, no i będziemy walczyć o zwycięstwo dzisiaj, no co można tu powiedzieć.
Jak nastroje w ogóle dzisiaj?
Dobrze, dobrze. Powoli się robi taka wola walki, więc, więc liczymy na jakieś dobre miejsce dzisiaj. Zobaczymy.
Okej, a jak podobała Ci się trasa po tych dwóch przejazdach? Jakie masz oczekiwania i jakie masz odczucia?
Bardzo Bardzo wymagająca, wąska, można gdzieś uszkodzić autko, więc trzeba pojechać troszkę w miarę bezpiecznie, ale oczywiście szybko, więc będziemy starać się.
Okej, fajnie. Czyli co? Czyli jedziemy po zwycięstwo, tak?
Oczywiście, tylko zwycięstwo.
Tutaj mamy kolejnego uczestnika dzisiejszego rajdu, jest to Kacper. I powiedz nam, jakie masz odczucia co do trasy, jak Ci się podobała trasa i jakie masz oczekiwania co do
Cześć wszystkim, dzisiaj bierzemy udział w amatorskich memoriale Kulika i Bublewicza. Trasa jest bardzo dobrze przygotowana, jest bardzo dużo prostych, jest szykan, są dwie beczki. W naszej klasie jesteśmy najsłabszym samochodem, w porównaniu do Sejów są stukonne samochody, no ale będziemy robić co się da.
Witajcie. W tym sezonie ten mamy taki troszeczkę podzielony. Razem z Mateuszem w zeszłym roku startowaliśmy tym samochodem. Wywalczyliśmy wicemistrza Krakowa, czyli rajdowych samochodowych mistrzostw Krakowa. Zajęliśmy to drugie miejsce, tak jak powiedziałem. No tak jak już na wstępie Kuba będzie, mam nadzieję, będzie chciał w tym sezonie coś ugrać. Natomiast ja dzisiaj jadę z zaprzyjaźnioną załogą Marcin Idzi. Po prostu jedziemy przetestować jego samochód i życzymy miłej, udanej zabawy.
Jeszcze chciałem pokazać, chodźcie, chodźcie, coś wam pokażę ciekawego, chodźcie, chodźcie. Mamy tutaj specjalnego człowieka, to jest człowiek orkiestra. Chodźcie, zobaczcie.
Dobra, ale jeszcze te, żeby się
popatrzcie się, co, co, co tu się dzieje? Proszę powiedzieć, co pan tutaj robi.
Nadmierny szef kuchni, jak nikt o was nie zadba, to nie będzie nikt jadł, nie?
Co tu się robi? To chodzi o to, żeby się ogrzać
Więc ciepełko, przy takich temperaturach jak najbardziej, kiełbaskę ciepłą, troszkę się ogrzać. Ja idę po brykiet, a daj kluczyki do samochodu.
Mam nadzieję, że nie będziemy w wieczornych wiadomościach tutaj przez ten ogień.
I że nasza rajdówka się nie podpali, też mamy taką nadzieję, bo jest troszkę blisko.
Ale to najwyżej, wiesz, przepchamy ją.
Ale popatrzcie, jak paleta się fajnie przydała.
Jest dzisiaj wietrznie.
No.
Jest dzisiaj wietrznie, jest duża szansa, że się sejo podpali.
Oj tam. I tak już niewiele mu życia zostało.
O. Ale dzisiaj będziemy mieli aromaterapię jeszcze tutaj z tego powodu. Ale dobrze. Że Agnieszka, jak coś, to będziesz miała całe ubranie do prania w domu, także dzięki. Ada, jak myślisz, jak, jak trasa, jak wam się to podoba?
Wiesz co, spoko, tylko przód nam troszeczkę spala, bo jednak ta zbieżność, czyli od mojej strony. Mateusz właśnie teraz testował na dohamowaniu. Myślę, że traska spoko, możemy nawet coś fajnego ugrać. Także do dzieła, działamy.
No, także, także, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, jak będzie trasa, na pewno też nie będziemy jakoś mega, mega szybko jeździli. Znaczy będziemy szybko jeździli, ale z głową, z tego względu, że te samochody są dopiero po odbudowie i to jest tak naprawdę pierwszy udział w zawodach w tym roku. O, Mati. Mati, jak Ci się ta traska podoba? Jak Ty to widzisz?
E, traska fajna, szybka, dużo szykan. E, beczki ciasne. E, tam na samym końcu zobaczycie na przejeździe jest, są dwie szykany, gdzie można sobie mocno wypuścić samochód i y, mocniej wejść. E, także myślę, że podiumu nie będzie, ale e, coś z tego może ugramy. Czwarte, piąte miejsce.
Jak tam trasa?
Trasa ogólnie fajna, szybka, techniczna, są wygrodzenia, są nawroty, także na pewno czysty, techniczny przejazd. Myślę, że uda się bez żadnych komplikacji i miejmy nadzieję, że zakończymy ten rajd z głową do góry i udamy się na kolejny.
Słuchajcie, ja mam nadzieję, że przede wszystkim bezpiecznie to zakończymy. To jest najważniejsze w tym wszystkim, żeby to tak, tak poszło, a reszta no to jest tak naprawdę dobra zabawa. Także działamy.
Także działamy.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy po pierwszym przejeździe, idziemy porozmawiać z kierowcami, emocji jest sporo. Także jak tam?
Tak. Oj, zimno! Dawaj mi kurtkę!
Dobrze, trzy błędy popełnione. Przy ostatnim nawrocie na prostej e, wypadł mi bieg. E, nie mogłem sobie z tym poradzić. E, szybko popracowałem rączki i wbiłem dwójkę, tylko nie chciał się wkręcić. E, więc tu na pewno dużo straciłem. E, szykany bardzo fajne, ciasne, ale można je zrobić bez hamowania, tylko z odpuszczeniem gazu. E, I ostatnia beczka bardzo ciasna, bardzo jest ciasna. Także tyle ode mnie.
No, Kubuś.
No co, my jesteśmy po pierwszym przejeździe. Ogólnie to jestem w miarę zadowolony. Jedyne, z czym mieliśmy problem, to pierwsza beczka trzysta sześćdziesiąt. Nie wiem czemu, ale y, przy redukcji z trójki na dwójki, na dwójkę nie mogłem wrzucić dwójkę i później straciliśmy trochę czasu, bo musieliśmy przepiąć na jedynkę i zanim wyzbieraliśmy się, to trochę nam zeszło czasu, ale ogólnie druga część petarda, szybko było technicznie, także jestem zadowolony.
Marek, powiedz, gdzie ty w ogóle jedziesz?
Wiesz co, tak naprawdę dzisiaj e, troszeczkę jeżdżę z Marcinem, z profesjonalistą już i chcemy pokazać właśnie tym wszystkim o tym, jak się tak naprawdę jeździ.
Jak tam wrażenia? Tak na świeżo, na kierowcę.
Powiem wam szczerze, że cieszę się bardzo, e, bardzo szybkie partie, odcinki. E, no Marcin tutaj naprawdę bardzo dobrze ogarnia temat. E, napadaliśmy na beczkę z takimi prędkościami, że naprawdę i e, bardzo super, polecam.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj też u naszych znajomych, z którymi też gdzieś tam bierzemy udział w tych zawodach. Na pewno mają coś ciekawego wam do, do powiedzenia. Panowie, jak nastroje przed pierwszym odcinkiem?
Nastroje bardzo dobre.
No dobre, dobre.
Stresik jest. Wstecznego brak, ale ciśniemy do przodu.
No to dobrze, pilot trasę już zna.
No zna, no a co wyjdzie, to się okaże.
Nie wepchniecie mnie państwo, bo ja nie mam wstecznego.
Tak wygląda motorsport. Dwie kobiety pchają, a dwóch mężczyzn jest w środku. Także dziewczyny, musicie uważać na, na to, co wasi mężczyźni robią.
No i co?
Złapaliśmy krawężnik tylnym prawym kołem.
Czyli nie jesteście zadowoleni.
Bardzo dobrze, że był ten krawężnik, bo jakby go nie było, to by następny już nie było.
No. Myśmy gdzieś tam w hangarze siedzieli.
Było bardzo miło. Dopięliśmy czwarty bieg.
Bardzo dobrze.
Hamowaliśmy się do dwa. Po czym nagle mój pilot się drze. Ty, beczka! <laughs> No i było wesoło.
I był krawężnik.
Krawężnik był na szykanie.
Aha, no ale to...
Wyszliśmy z szykany i nagle widzimy, dupa nas wyprzedza, nie? Dzień dobry, tu jest jazda na punkty, nie na czas. Pokaż, ile punktów masz.
Właśnie tu mówimy z Pawłem, kto ma więcej kiełbas zjeść, żeby był cięższy.
Tak.
Zobacz, zobaczymy.
No bo po, po drugim odcinku jestem czwarty.
Po, po drugim odcinku, w sensie nie po drugim, bo na tym odcinku drugim jest, mamy taki sam czas z Pawłem.
Tak jest.
Także no nie wiem, albo on był cięższy, albo ja byłem cięższy.
Albo po prostu ja szybciej stoję niż Kuba jedzie. <laughs>
<laughs>
Pawełku, zjedz jeszcze jedną kiełbaskę, zjedz!
No, dziękuję, dziękuję, pozjadam wszystko.
<laughs>
Smacznego, kolego.
No, <laughs> dziękuję, dziękuję. Wyciągnijcie, wyciągnijcie sobie wycieraczkę spod gazu.
Znaczy ja ogólnie myślę, że my tutaj też powinniśmy pokazywać, kurczę, no takie testy jedzeniowe, które są teraz popularne.
No.
E, tutaj mamy po prostu, e, to jest tak.
Mamy tutaj, zacznijmy od tego, mamy tutaj szefa kuchni yy, restauracji w Krakowie, której yy, nie możemy nazwy wymówić i uśmiecha się już tak, bo, przy, bo przypalił, bo przypalił.
Możemy, czemu nie? <laughs>
I szef kuchni, on ma praktykantów pod sobą, rządzi całą...
Znaczy nie, on jest praktykantem.
On...
Ja jestem praktykantem, ja tam nie wiem, co robię.
On jest...
No, więc tak to mamy.
Dobra, ale pokażmy to dzieło sztuki.
Co to jest?
Co to jest? Tutaj mamy jak... Yy...
Sos jaki?
Tu, tu są trzy
Sos mie, mie, mieszany,
Wyrobu.
Nie, to jest trzy świnie, jedna krowa.
mieszany.
Słuchajcie, ja wam powiem, tylko muszę od, otrzeć łzy po prostu tutaj z tej, z tego szczęścia.
Z tej, z tej paranoi.
E, słuchajcie, to jest buda zmielona z psem generalnie, także...
Ty, a może ty domieszka twój gęsi?
Jeszcze... Pozdrawiam dzieci z Golkowic.
Ty się nie chwal teraz o tych Golkowicach.
No właśnie.
No.
Będę następny, tak?
Bo właśnie, bo tutaj, żeby nas nie cisło tam do tych Golkowic, bo tam są takie rzeczy watowe i tutaj...
No. No.
I podatkowe.
A to są sąsiedzi, także musimy uważać.
No.
Two hours later.
E, dobra, słuchajcie, no jesteśmy po wszystkich e, rundach memoriału dla amatorów w Skawinie. E, świetne emocje, cudowni ludzie. Także piękny, piękny dzisiaj dzień. Mimo tego, że zimny, to naprawdę piękny, cudowny dzień. Adrianna, co ty na to? Piękny, cudowny dzień?
Super było, naprawdę trasa była bardzo fajnie skonstruowana. Można było i dobrze się pobawić, I dobrze pokręcić kierownicą i dobrze pozapierdzielać sobie, więc było super.
Super. Panowie, słuchajcie, powiedzcie mi, jak wrażenia.
Matko.
Kubuś, Kuba.
Kubuś, jak?
Ja jestem ogólnie zadowolony po tym rajdzie. Pierwszy odcinek trochę poszedł nie po myśli, ale ogólnie jestem zadowolony, także wyjeżdżam z głową do góry i na pewno napędza mnie to do dalszego działania w rajdach.
Super, Mateusz.
Eee, u mnie zawsze coś z przygodami się musi stać.
To jest Mati!
Eee, także,
To jest głowa naszego śmiesznego kanału.
także przy ostatniej szykanie chciałem sobie wypróbować szybkie ruchy prawa, lewa do szykany. E, no i niestety e, ostatnią, ostatnią e, oponę e, tylnym e, nadkolem dosłownie musłem i ją wyrzuciło w kosmos.
Słuchaj, yy, prędkość była dobra, tylko opona była w złym miejscu.
A to przypadkiem nie tu?
Tak, tak, jakby ją przesunęli dosłownie centymetr w lewo, to bym się zmieścił.
Dobra, mamy tutaj jeszcze jedną fajną osobę.
Witam serdecznie.
Jest to Kamil.
Ja jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia, naprawdę. Przede wszystkim trening umiejętności. Pierwszy raz jeżdżę po takich szykanach, rzeczywiście, że jest ich dużo. Dlatego jestem zadowolony, zbieram doświadczenie i szykuję się kiedyś na Tychy, bo to jest będzie najważniejsze.
Chciałbym coś dopowiedzieć, bo Kamil generalnie jest tak samo młodym chłopakiem, który wchodzi w dorosłe życie. Także naprawdę ja się mega cieszę, że młodzi ludzie już mogą realizować gdzieś tam swoje pasje i mają do tego możliwości i narzędzia. Także tutaj też na pewno podziękowania należą się po prostu no, ich rodzicom, tak, którzy jakby też wspierają ich w tej pasji i, no, i dają im po prostu narzędzia do realizacji. Także, także to jest, to jest naprawdę świetne.
Dokładnie.
Także, także no, cieszymy się z tego.
Dokładnie. I tak samo super ekipie, oczywiście, super ekipie po prostu, która jest z nami, wspiera nas, jest kim się pośmiać, pogadać, porównać i naprawdę...
Tak, także... Tak.
Dokładnie.
O ty kurde. <laughs> Na przykład właśnie, więc jestem mega zadowolony, że tak się udało po prostu zgrać, poznać, bo no drugiej takiej ekipy w Polsce to nie ma na pewno.
Także super, dziękujemy.
Tak, także jak, jak widzicie, yy, rajdy to też pasja, ale i nie tylko, bo łączy nas, nas, czyli nas wszystkich jako jeden team.
Tak. <laughs>
Poznaliśmy się właśnie przez rajdy, no i co, na pewno ja dziękuję, yy, jak i Kamil dziękuję, bo to na pewno mnie, dzięki mojemu tacie i Kamilowi tacie możemy dziękować teraz tu, gdzie jesteśmy i co.
Jak najbardziej, oczywiście.
I rozwijamy się i widzimy się na pewno w przyszłości dalej na odcinku.
Rozwijamy się dalej, rozwijamy się dalej. Na pewno na kolejnym. Tak, dokładnie tak.
Jak tam, kierowco?
A dobrze, dobrze, nawet, nawet, zadowoleni. Ukończone to najważniejsze. A teraz nie, tam trochę walczyliśmy z autem, ale teraz chyba spoko.
Coś, jakieś błędy?
Zobaczymy, jak czasy nam przyniosą.
Jakieś miejsce wywalczone?
Byliśmy na czwartym, walczyliśmy o trzecie, ale nie wiemy. Jeszcze będziemy patrzeć, także. Ale pozytywnie.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Byliśmy na samym początku po zapoznaniu u, tutaj u Kacpra, troszkę tam z nim, z nim porozmawialiśmy. No i Kacper, co? Pochwal się, które miejsce zająłeś dzisiaj?
Zawody kończymy bodajże na trzeciej pozycji. Udało się nam odrobić stratę po pierwszym przejeździe. Poprawiliśmy dwa przejazdy teraz. Bardzo dobrze. No.
Kończymy memoriał bodajże na trzecim miejscu dzisiaj.
No, także super, ja tak już powtarzałem nieraz, kurde Kacper, popatrzcie się, to jest tak na dobrą sprawę seryjne auto, nie wiem, może Kacper powiesz coś, co tutaj jest w ogóle jest zmodyfikowane.
Moja kryjóweczka, mamy silniczek jeden dwa, siedemdziesiąt pięć koni, mamy dołożony zawias, co więcej, no wybebeszony środek i auto seryjne, no nic nie jest więcej zrobione. No.
Dzisiejszy dzień bardzo fajny, udany. Chłopaki robią coraz lepsze czasy, widać, że potencjał jest niesamowity. Powiem Wam, że zadowolony jestem z samochodów bardzo, z racji tego, że naprawdę mieliśmy sporo do zrobienia przez okres zimowy i praktycznie rzecz biorąc po części były takie niektóre elementy odbudowywane. No i co tu powiedzieć, dzisiaj tak naprawdę to był pierwszy, pierwszy przejazd, gdzie można było sprawdzić samochody i czasy były naprawdę rewelacyjne. Ja jestem bardzo zadowolony i mam nadzieję, że kolejne rajdy gdzieś tam pozwolą się jeszcze bardziej rozwijać. No i gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, jakieś czasy coraz lepsze robić.
Cześć, słuchajcie, jest z nami Adam Jugowski. Adam, jaką funkcję dzisiaj pełnisz na memoriale?
Wiesz co, pomogłem w kilku kwestiach, więc stwierdziłem, że będzie tu fantastycznie być e, i w organizacji firm, a także tam takich drobnych detalach, jakby nie ma o czym mówić. Cieszę się, że mogę być tutaj razem ze wszystkimi. Kocham rajdy. Rajdy mam w D N A, śmiało mogę powiedzieć, więc to jest mega fan zajawka, zwłaszcza że mamy bardzo dużą różnorodność obecnie motoryzacji. Mamy tą klasyczną motoryzację, mamy tą taką nie, w pełni wyścigową, rajdową, nie, ale mamy też takie, powiedzmy, samochody, które są świeże i które świetnie się nadają w świecie rajdowym, więc fajnie, że jest taki duży świat e, i idealna to jest impreza do tego, żeby połączyć te różne światła, nie, świata, nie tylko e, profi rajdówki, no bo mamy tutaj teoretycznie wydarzenie dla amatorów, nie ujmując nic nikomu, ale mamy profi rajdówki, mamy również auta oklatkowane, ale mamy też auta bez klatek, więc to jest fajne połączenie do tego, żeby ścigać się wspólnie razem i uważam, że ten format może być śmiało przyszłością motorsportu, do tego, żeby ścigać się tanio, niedrogo, wszędzie popularyzować ten sport, również w takich mniejszych, nazwijmy to, obszarach.
Tak.
Chociaż Kraków to duży obszar, ale wiemy, że w tym mieście nie za dużo się dzieje, więc tym bardziej fajnie, że w rejonach podkrakowskich mamy możliwość, żeby tutaj wspólnie wszyscy razem pojeździć. Ja co prawda dzisiaj nie jeżdżę, będę jeździł za tydzień, ale i tak się cieszę, że mogę tu dzisiaj być ze wszystkimi.
Tak, dokładnie. To jest właśnie też ważne. My jesteśmy też po to, słuchajcie, żeby ten motorsport amatorski pokazać wam wszystkim od środka, tak? Żeby nas po prostu tutaj mogli, wiesz, ludzie zobaczyć i zobaczyć też to, że faktycznie, tak mówiłeś, można wystartować nawet seryjnym autem i realizować swoje pasje, tak?
Tak, no to jest ważne.
To jest dla nas najważniejsze, żeby wam to pokazać i Takie, taką amatorkę, no nie?
No ale naj, najważniejsza jest amatorka, jeżeli wiesz, chcesz wystartować z profi budżetem, to się kończy tak, że później mało kto startuje, a w polskim rallycrossie można policzyć wszystkich kierowców na dwóch rękach dłoni, więc no później tak to się kończy.
Wiesz o co chodzi? Tak.
Chodzi o to, żeby to ma być dostępne, przejrzyste i rozsądne cenowo. No i tyle.
Słuchajcie, jesteśmy w Skawinie. Właśnie zakończyły się wszystkie przejazdy. Jest z nami pani Beata. Pani Beato, my jako zawodnicy chcielibyśmy wam serdecznie podziękować za to, że możemy brać udział w takich zawodach, że są ludzie, którzy dla nas tworzą te wydarzenia i że możemy po prostu realizować swoje pasje. Pani Beato, chciałem jeszcze zapytać, jak przebiegła dzisiejsza impreza?
Przede wszystkim dzień dobry, witam wszystkich. E, Impreza, muszę powiedzieć, że przebiegła bardzo gładko, super. Nie było żadnych poważnych kolizji, wypadnięć, nie było mm, żadnych uszkodzeń poważnych samochodów załogi, więc uważamy niedzielę za, za udaną bardzo i imprezę za udaną.
Zgadza się, no ja potwierdzam, impreza naprawdę przebiegła no, na mistrzowskim poziomie, także, także świetnie.
Cieszę się bardzo.
Mam jeszcze takie pytanko, jakie macie plany na następne wydarzenia? Czy, czy jakieś macie, czy już może coś myślicie o następnych wydarzeniach?
Tak, zapowiadaliśmy już na początku roku, że w tym roku chcemy zorganizować dwie imprezy, ta pierwsza i druga w lipcu, ale tam gdzieś z tyłu głowy tli się pomysł na jeszcze jedną, być może się uda, bo to się wiąże również z zebraniem budżetu, co tu dużo mówić, spisowego nie jesteśmy w stanie takiej imprezy zrobić.
Oczywiście, tak.
Będą sponsorzy, myślę, że uda się jeszcze wtedy i trzecią imprezę zrobić, ale na pewno na ten moment mamy potwierdzoną lipcową.
Super, świetnie, cieszymy się. Także sponsorzy, bardzo Was prosimy, bądźcie hojni i dawajcie nam tą możliwość, żeby i Automobil Klub mógł pracować, a my spełniać nasze pasje. Także Pani Marto, bardzo dziękujemy i do zobaczenia jak najszybciej.
Dziękuję i zapraszam w lipcu. Do zobaczenia już za tydzień też w Wieliczce.
Super, dziękujemy.
Ja chciałam zacząć od podziękowania.
Drodzy, jesteśmy gotowi? Tak? Tak, super!
Czekajcie, tylko gila wy, wy, wytrę, bo strasznie dzisiaj zimno. Jesteśmy już w domu, na naszej bazie. To był bardzo ciężki dla nas tydzień, dużo przygotowań, dużo stresu, ponieważ nie wiedzieliśmy, czy tak naprawdę w ogóle wystartujemy, z tego względu, że no było bardzo dużo pracy przy samochodach. Cieszymy się, że udało nam się ten dziś, dzień dzisiaj Ukończyć. Spotkaliśmy też wielu wspaniałych ludzi, z którymi mogliśmy zamienić słowo. Dziękujemy wszystkim, którzy przyłożyli rękę do, do tego wydarzenia.
Był to też sprawdzian nie tylko dla nas, yy, jak i dla naszych aut. Po małej odbudowie auta spisały się bardzo dobrze, bez żadnych problemów przejechaliśmy trzy odcinki, także my rozprostowaliśmy kości, auta dojechały całe do celu i chcieliśmy Wam podziękować za to, że jesteście z nami, że dotrwaliście do końca całego odcinku i zapraszamy Was do śledzenia naszych social medii i do oglądania dalszych odcinków, za co jeszcze raz wszystkim dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
A wy zamiast nagrywać, to byście pomogli.
A, dobra.
A, idź pan.
Eee, gdzie?